Dobra, to czekamy na Marcina.
Czekajcie, podstawkę pod mikrofon muszę sobie zrobić.
I to jest drugi odcinek z tego Surviversów.
Czemu drugi? Pierdzielić, bo ja to wszystko złożę w jeden.
No nie, ja to będzie drugi. Ja już mam ten zgrabek, nie chce mi się.
Dobra, nie macie żadnego pogłosu ani nic?
Nie.
Lekki, poczekaj, nie, w tej chwili zero, kompletne.
Już nie.
Dobra.
Zero absolutne.
Zero absolutne.
Zero kelwinów.
<clears throat>
<coughs>
Marcin, zapraszamy.
Już, już.
Dalej, bo ziewam.
Już, już.
Zaraz przestanę.
Wchodzę.
Marcin buduje napięcie.
<laughs> Weź, nie. Mogłem iść do kibla przed nagrywaniem, naprawdę.
Kurde.
Mogłem pomyśleć.
Moment, zapomniałem o tym kodzie.
O jakim kodzie?
Żeby wbić na serwer.
Aha, no to czekaj.
No to masz go na czacie.
Nie, mam go, tylko po prostu myślałem, że go cały czas go mam pod Ctrl C, a nie miałem.
Właśnie mi też zniknął.
A minie.
Spać mi się chce.
Ja go nie kopiowałem, bo zakładam serwer.
Dzisiaj jest piątek.
Ej, Jezus, jak ja nagrywam frapsem i ja sobie wejdę na coś, jak sobie zminimalizuję grę i sobie na coś wejdę, to on to dalej nagrywa?
Tak.
Zależy. Nagrywa na przykład Flash Playera, albo jak oglądasz jakiś film na Media Playerze. Ale ogólnie ekranu nie nagrywa, jak na przykład gdzieś wleziesz do internetu.
Dobra, jestem.
Ale da się podobno włączyć jakoś nagrywanie ekranu.
Dobra.
Dobra!
Nie wiem.
Uwaga! <laughs>
Jadymy. Najpierw trzeba sprawdzić, co to jest Fire 3.
Tak.
Co?
Środkowy przycisk myszy.
Fire 3.
Dawaj. I to jest nic.
Może dodadzą w przyszłej wersji gry.
Nie, to jest wyciągnięcie albo schowanie tego.
Czego? Aha, no.
Cza. Nie, może jednak nie.
Zmienia kolor chyba.
Co zmienia kolor?
Czego?
A nieważne. Może tylko błędy.
Nie da się.
Dobra, skupmy się na grze, a nie na Fire 3.
Dobra, idziemy, dalej, dalej, dalej. Kto biegnie pierwszy? Tym razem ty biegniesz, Demon, pierwszy.
Ja biegnę pierwszy? Dobra. Może być.
Bo ty jeszcze nie biegłeś pierwszy.
To jedziemy. Biegniemy.
Dobra, ja oszczędzam baterię.
Co robisz? Aha.
Oszczędzam baterię.
Oszczędzam baterię.
To ja... Ej, kurde, ale nie, bo na filmiku nic nie widać. Nic kompletnie.
Jezus, mam zbyt głośno, gdzie jest mój volume meter? Ej, czekaj, bo skręciłem gdzieś w las.
Co żeś zrobił?
No dobra, już jestem, już jestem.
Gdzie?
Wracaj się!
Dobra, jest spoko.
Tam coś się świeci.
No.
Jest droga.
Ten, kapsuła tego, Felixa.
A, jest kapsuła.
Kapsuła Felixa.
Baumgartnera. Tylko trzeba znaleźć karteczkę.
A idziemy.
Jest karta już.
Masz karteczkę, dobra. I idziemy dalej, nie?
Mówiłem, widziałem, jak się zbiera karteczki. Ej, gdzie ty biegniesz? Teraz tam przyszliśmy. A nie, dobra.
Nie, nie przyszliśmy. No nie wiem gdzie, ja idę Ciebie. Ej, zmęczyłem się. Wyłącz latarkę.
No to dobra. Wymyślcie coś. Dalej, bo on tu gdzieś jest na stówę.
No to wyłącz latarkę. <laughs> No bo będzie za ciemno, nic nie widać. To jeszcze raz opuszczam. <clears throat> Chwila, jeszcze jestem zmęczony. Już nie. Biegniemy. Przed siebie.
Ja włączę latarkę.
Coś teraz bardziej laguje. O!
Jedziemy drogą.
Są te dwie wieże Isengardu przed nami.
O, i
Co jest?
No te dwie wieże.
a jak się nazywa ta wieża?
Co tam?
Zmęczyłem się, poczekajcie trochę. Ta wieża, na której było oko Saurona. Bada? Nie.
Zgaś latarkę.
Barad... Gdzie?
W niebie, a gdzie?
Dobra, zresztą nie mów mi gdzie, nie chcę się tam obracać.
Ej, chodźcie do tego wielkiego, tam się spotkamy. O, jest tam. Ale nie do
Ja już jestem...
A, zmęczyłem się, zmęczyłem
środka.
Ja jestem w środku, jestem w środku.
się. Nie zostawiajcie mnie.
Ale... Wygłupi jesteś.
Zebrałem kartkę.
Dobra, już zaraz.
Zgaś tą latarkę. Jezu, ale tu... Ej, dobra, idziemy tu. Za mną.
Dobra.
Chować wodzu. Ej, no nadal jestem zmęczony, to nie fair.
No to poczekajmy na niego.
Czekamy, czekamy. Jezus.
Jezu, strasznie wygląda twoja postać idąca do przodu. Już? Możesz biec? Dalej chodź.
No właśnie nie mogę.
No to jeszcze sekundę poczekamy.
Ja sobie kluczem. Ja nie patrzę tutaj.
Dobra, idziemy. Dalej.
Okej, ja się zaraz męczę.
Kurde, no co jest?
Dobra, biegniemy
Zacięło się.
Możesz biec?
przez las? Nie.
Ja w ogóle nie mogę biec.
Biegniemy byle gdzie.
Możesz w ogóle biec? Ej, no poczekaj na niego.
Właśnie, Marcin, co jest?
Ale coś długo nie mogę biec. Kto, gdzie, jak?
Jesteś idiotą, biegniesz za mną?
Biegnę. Ja nie mam latarki. Prowadź.
Kurde.
Droga.
O nie, zmęczyłem się.
Ja czekam przy drzewie.
Nie, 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 nie.
Czekam.
DJ, DJ.
Jesteś blisko za mną?
No widzę jeszcze cię. Słabo.
Ja czekam. Boję się obrócić. Naprawdę.
Nie odwracaj się.
Ja czekam w miejscu, może...
Mogę biec.
A!
Dobra.
A gdzie jesteś?
Był przede mną!
A gdzie jesteś? Przy drzewie?
Zgubiliśmy go.
Mogę biec cały czas. Coś mi się zbagowało.
Łeno znowu.
Nie no, jak problemy to zawsze ja.
Biegniesz pierwszy też o
DJ, gdzie ty jesteś?
Biegniesz pierwszy. No tu koło ciebie.
Pierwszy, aha. Dobra. Ale no to nie, Marcin, wybacz. Zostawiamy cię na pewną śmierć.
A! Nie, on tu jest, pomocy!
Ej, droga.
A ty nie możesz biegać, ale dlaczego?
A!
Droga, droga. Biegniemy drogą.
Kurde.
<laughs> Ej, nie, zmęczyłem się, stój! <laughs> Nie uciekaj mi! I...
Zgaś latarkę, zgaś latarkę.
On jest przy mnie, o to się nie musicie bać.
Ale ich jest paru.
Sorry, ale ja już widziałem. Przynajmniej mi się tak wydawało, że jest ich dwóch, albo się tepał.
<laughs> Kur...
Ej, DJ, straszysz.
Aż mi ale kurde, jak się idzie tak wolno, to jest naprawdę taki strach, bo co chwila ci tak wybiega gdzieś z boku.
Już jest, już możemy... Ej, biegniemy dalej, no. Chodź.
Biegniemy, biegniemy.
Ej, po co się cały? Dziwne.
Dobra, Tam coś mam.
Gdzie jesteście tak swoją drogą?
Mam coś. Karteczka.
To może przetrwam do końca gry?
LOL. Tu jeszcze nie byliśmy.
Nie... Jakieś filary. Dobra, ja już tak jestem. Miałem chwilową przerwę, że tak powiem. No, dalej, idź gdzieś, bo ja się boję wrócić cały czas do tyłu.
Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Cały czas.
Ej, ta gra jest epicka, nie?
Dużo gorsza niż Slender.
Naprawdę. No wiesz, ale to jest taka, wiesz co, to nie jest jakaś specjalnie kreatywna, to tylko takie, wiesz, jump scenki na zasadzie, że on ci wyskakuje i to wszystko.
Zmęczyłem się. No i właśnie to jest najgorsze. Bo w Slenderze to tam wiesz, zobaczysz sobie gościa i...
Ale no... Słyszałem dziwny dźwięk, on zaraz wyskoczy, zawsze po tym dziwnym dźwięku on wyskakuje. Jezus Marian, biegnij, biegnij, idioto, biegnij.
Nie mogę! O, już biegnę.
No biegnij!
Co to jest?
Odnalazłem drogę.
Biegnij, nie pierdziel. Mur. Idziemy wzdłuż muru. Nie, to jest koniec mapy prawdopodobnie. Idziemy drogą. Zmęczyłem się, zmęczyłem się, stój!
DJ.
Ej, znalazłem filary. Byliście tutaj?
Tak.
Tak, biegnij dalej tą drogą.
Czekam na to.
Biegnij, jakbym chciał biec.
O Boże.
O kurwa, nie! On tu jest, on tu jest, on tu jest.
Jego tu nie ma u nas. Ej, może pójdziemy...
Czy mi się właśnie...
Kurde, taki...
Chodź, idziemy.
Dobra, biegamy.
Marek.
Co?
Wyskakuje mi co chwilę przed oczami. A ja nie mogę biec.
Chodź, bo jego tu nie ma, bo jest u niego, tak?
No ale ich jest kilku.
On się... Nie, nie, on jest jeden, tylko on się teleportuje, mówię ci.
Aha, no to Marcin, <laughs> dziękujemy ci, odciągaj go.
<laughs> No, kur... Dobra, warto wiedzieć, że jestem przydatny dla grupy.
<laughs>
A! Kur... Co chwilę mi się teleportuje.
Powiedz jak...
Ojej, droga się kończy, tu idziemy. No, zaraz, nie, zaraz się zmęczę.
Okej. Pika. Na pewnie też. Czy on jest tam cały czas u ciebie?
Nie wiem, wiesz co, wolę nie wiedzieć. Przed chwilą jeszcze był.
O Boże.
Już go nie ma.
A masz włączoną...
Teleportuje się... A! Kurwa, jest tu.
Zmęczyłem się.
<laughs>
Żółty znak to jest gdzieś tu.
Panie kruk! Ja pierdzielę!
Nie, bardziej tu. O, albo tu. Chyba że jest wykończony. Tu bardziej, tu. No.
Za nami, rozumiem. Dalej biegniemy.
Biegnę, biegnę.
Zmęczę. Czy... Zmęczyłem się!
No. Zgaś latarkę.
Ale uciekłeś.
A, kur...
Nic nie widzę.
Ja piję.
No, bij?
A już?
No, tak.
A, kur...
Dobra.
<laughs> Ten tam dostaje...
Co chwila mi wyskakuje obok.
Ej, może jak on by zwrócił uwagę, to my może byśmy dali radę zdobyć kartki wszystkie.
O, masz. O, ja.
Ej, wszedłem w jakieś mega jasne miejsce. Jesteście tutaj?
Nie.
Ej, dobra, mamy... O, nie Tu, bo za...
To ten taki labirynt, ja go kojarzę.
Ej, znalazłem czołg.
DJ, nie włoż tam.
Znalazłem czołg.
O, masz.
Wziąłem.
Dobra, wyłaź. I idziemy.
Co?
Byliście
Jest, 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 jest za nami! Biegnij, nie sił! O Boże! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę!
Biegnę.
Widziałem tego ślepia!
Nie widziałem, na szczęście.
Byliście koło czołgu?
Nie.
Nie, nie byliśmy. Nie, zmęczyłem się, stój!
No! Zgaś tą latarkę.
Znalazłem czołg, ale nie widzę kartki.
No nie, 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 DJ.
DJ nie żyje?
Żyję, żyję.
Nie, żyję.
Jest! Znalazłem kartkę.
Nie. Jezus! Uciekaj!
Nie! Nie! Proszę!
No nie, zmęczyłem się.
Biegniesz za mną?
Nie, zmęczyłem się!
Czy idziesz w moją stronę?
Nie wiem, gdzie jestem.
Idę w kierunku tych dużych wież, czy tam drzew.
Dobra, ja
A wy gdzie jesteście?
jestem. Ja po prostu biegnę jakąś drogą. I znalazłem kartkę.
Jezus Maria. Drzewo.
Znalazłem dom! Ej, znalazłem...
Ej, dobra. DJ, gdzie ty jesteś? Teraz każdy jest sam. Ej, dobra, idę do tych wielkich tych.
Ja też tam idę. To może się spotkamy.
A ja nie wiem, gdzie to jest.
Może się spotkamy.
Ale wiesz, że ja nie mogę biegać, także jestem nieprzydatny dla ekipy.
A gdzie to jest?
No chyba, że w charakterze przynęty.
Widzę. Wieżę. I coś jeszcze tam widziałem.
Czy powinny być wysokie, tak? Powinienem je widzieć z daleka.
Tak?
Widzę je po prawej, dobra, biegnę tam.
Ja też tam biegnę.
Ej, wieża to jest chyba jedyne... Znaczy to drzewo, wieża, nie wiem jak to nazwać, jest chyba jedynym punktem orientacyjnym na tej mapie.
O nie. Zmęczyłem się. I nic nie widzę.
Ja biegnę za tarczą cały czas. Nie, ale ja wolę biegać za... Dobra, jestem już przy tej wieży.
Ja widzę światełko, ludzie.
Czekaj, czekaj.
Widzę światełko, to chyba wy. Tak?
Nie, to ja.
O, o.
Jest! Czy jest światło?
Kogoś mam.
Ja też widzę. Krzyż!
Biegnę do światła, a tu nagle on mi wyskakuje.
Biegniesz czy idziesz? Kto idzie?
No.
Jezus, nie, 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 on tu jest.
Widzę kolejne światełko tam.
Ej, ej, czekajcie, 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 on jest za mną, on jest za mną.
Gdzie
Dobra, ja się nie obracam.
Za mną, za mną.
jest to kolejne światło? Jest!
Kur!
Jest!
Ja pierwsze.
Jest! Ciekawy!
Czekaj.
A nie, dobra, idziemy, bo... Ej, ale ty się lagujesz jakoś tak specyficznie, bo ty nie chodzisz, nawet nie masz animacji chodzenia, tylko tak cię, wiesz, tepa.
Że ja?
No.
Kurde. A nie idzie się relognąć?
No ej, Mr. Stwórzu, nie uciekaj! No.
Nie idzie się relognąć?
Nie wiem.
Kurde, obok mnie!
<laughs> Oh god damn it! Oh god!
Słyszałem.
Jezu!
Uciekajcie, zatrzymam go!
Wbiegam do drzewa.
No, to sobie biegniemy. Co? Nie, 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 DJ, nie. Czekaj,
Tu zebrali
Ej, ale jak się na
zmęczyłem się.
drzewa?
niego nie patrzysz, to nie jest niebezpieczne.
Zmęczyłem się.
Właściwie idąc tak powoli, to jest najbezpieczniejszy sposób na ukończenie gry.
Czemu?
No bo wiesz, mi już wyskoczył tak ze 20 razy, od kiedy zacząłem tak wolno chodzić i jeszcze ani razu nie krzyknął. Ani razu nie było źle.
Ale chodzi z zagaszoną lampą czy z zapaloną?
Z zapaloną cały czas. O kurwa, znowu był. Znowu jest za mną, jest za mną.
Ej, a gdzie, ej, ja biegam wokół drzewa, dalej, Mr. Marek, musimy znaleźć.
Jest tutaj, jest. Jest w środku. Jest w środku.
O, wybiegam.
O, ktoś tu przed chwilą był.
Ja jestem. DJ. DJ.
On tam też.
No, widzę cię. To gdzie biegniemy?
O, jest obok mnie, jest obok mnie cały czas. I mnie nie atakuje i nic mi nie robi.
To gdzie...
Dopóki się na niego nie spojrzę, nic mi nie będzie.
Mr. Marek, gdzie biegniemy?
Nie jestem Mr. Markiem.
Już nie.
No dobra, demonie.
Gdziekolwiek. Przed siebie.
Kurwa, cały czas obok mnie. Spoko.
Biegniemy przez las.
Odciągam go. Będę chodził cały czas wokół drzewa.
Dobra.
Chodź przez las.
O, Jezus Maria.
Dobra, idę przez kurwa, cały czas obok mnie.
Marcin.
Dobra, łyk herbatki.
I zaraz takie pff.
<laughs> No, zaraz też sam.
O kurwa! Ja...
Jest kartka! Samolot!
Jest karta. Samolot.
Akurat jak brałem... Cały czas wyskakuje mi przed oczy, ale...
Ej, dalej, może to ukończymy, może damy radę.
Nie da.
Ej, wiecie co? Doszedłem do pewnego wniosku. Może ja się tak zbugowałem, że on na mnie nie oddziałuje. Bo już mi kilka razy naprawdę poważnie wyskoczył przed okno, przed oczy i jakoś nic mi się nie dzieje.
Okno!
<laughs> Włażę na samolot.
Ja jestem w samolocie.
Lol, ja jestem na samolocie. Ej, może mnie tu nie dopadnie.
Słuchacie mnie?
Tak.
Tak, że możesz tak... Może szukaj kartek, co?
No szukam, szukam. Jestem na razie w lesie, próbuję znaleźć drogę.
Dalej, zeskocz z tego samolotu i chodź, idziemy gdzieś.
Dobra, cały czas krąży wokół mnie.
Gdzie jesteś?
Pod samolotem.
Pod?
Czekaj, cię znajdę. Dobra, wiem gdzie jesteś, tu.
No to chodź.
Może nam się nawet uda ukończyć grę. Bo cały czas biega wokół mnie jakby co.
Bo tu nie biegniemy, tam są wieże, idziemy bardziej w prawo.
Nie no, jeszcze.
Ej, poczekaj, bo jestem zmęczony. Idziemy w prawo.
Dobra, znalazłem dróżkę chyba.
Myślałem, że kartkę. Czemu ja idę pierwszy? Ej, Mr. Marek?
No bo jesteś zmęczony, jedzie.
Demon, nie Mr. Marek.
Właśnie nie jestem Mr.
Jezus, macie szczegóły. Akurat zrobiłem cięcie, jak to mówiliście, także...
Możemy chyba mówić po imieniu, nie?
Przepraszam.
Demon.
No właśnie, będzie okej.
No ale nie lubię do DJ mówić Tomek.
No, straszne, nie?
Tomasz. Tomaszu, uciekaj.
To masz w ryj. To jest taki koleś, na serio.
Zmęczyłem się, zmęczyłem się, zmęczyłem się.
Czy ten wilk or something else jest tam cały czas u ciebie?
Nie wiem, nie wyskakuje na mnie od paru sekund.
O nie.
Jest. On się tepa, bo ja już to widziałem, jak on się do mnie teleportnął nieraz.
No bo on się...
Gdzie idziemy?
Ej, bo my chyba idziemy...
Jest tutaj, jest, jest.
Idziemy w lewo czy w prawo?
No, nie wiem.
Jest, o kurde, ale mi przebiega.
A gdzie są wieże?
Wieże?
Dobra.
Właśnie gdzie są wieże?
Nami są. Na to wygląda.
Gdzie?
Kurwa.
To idziemy w lewo. Nie, nie, bo my stamtąd biegliśmy.
Znalazłem samolot.
To chodź w prawo. O!
To my byliśmy przy samolocie.
Idź dalej, idź dalej.
Nie, zaraz. W którą stronę wy poszliście? Od
Dalej.
Nie wiem.
samolotu?
Tak jakby od skrzydła.
Tak, tam gdzie on jest wbity, jak jest wbity czubkiem, to tak po skosie w prawo od tego wbitego czubka.
I wyjdziesz na drogę.
Dobra, to ja pójdę w lewo.
Czekamy na niego?
No.
Nie no, ja poszukam karty. Nie czekajcie na mnie.
To idziemy.
Jestem zbagowaną i zgliczowaną ofiarą tej gry.
Dalej idź, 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 idź.
Biegniemy. Czemu ja nie biegnę?
No właśnie. Nie wiem, bo jesteś słaby.
Mam pomysł, zgaszę sobie światło w pokoju.
Nie! I ja mam zapaloną moją klimatyczną lampkę.
Nie, ale po prostu jak nie ma światła, to więcej widzę na monitorze.
Ale lampka jest naprawdę straszna.
Też mam lampkę.
Bo moja lampka, ona powoduje <laughs> coś takiego, że ona jest na dotyk, nie? I jak wsiądzie...
O nie, nie, dźwięk.
Wow, dziwne światła.
Ej, Marcin, widzę cię!
Widzę was.
No ale ciebie też. Za tobą są gały oczne!
Gdzie?
Dobra, ja się nie przejmuję, nie widzę go, to nie ma problemu.
Uciekamy, uciekamy, biegniemy tam właśnie, Mr. Marek. Tam.
Demon. Gdzie?
Demon, no sorry, demon, kuźwa! Przepraszam. Biegniesz do
Ja biegnę byle gdzie, byle gdzie biegnę.
Ej, pobiegliście w dwie strony, ludzie.
No.
Tak.
No.
Za kim?
Jeden na prawo, drugi na lewo.
O nie, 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 widzę ślepia.
Też.
O nie, ale on mnie nie widzi, idę powoli. Zgaśnie światłem, można się w niego patrzeć.
Widzę, widzę, widzę kogo. Jest po mojej prawej! Jest tak blisko, że ja pierdzielę! Nie! Oh my god! Kto to jest? Siema.
Ja.
O!
To ja.
Mr.
Właśnie go widzę i ja sobie do niego idę.
Mark! <laughs>
Ja do niego. <laughs> Ja tak sobie po prostu do niego podeszłem, nie? Ale on mnie nie widział, on sobie stał na mnie patrzył i ja się sam zabił, dobra.
Jesteś
I patrzę teraz nie wiem z kogo. <clears throat>
Pacją zmienia.
Z ciebie patrzę, bo biegniesz.
Tak.
To ja sobie poszukam karteczek. Znaczy listów.
Ja też chcę karteczek. A tu jest ten...
Samolot.
Znaczy Isengard, to ja skręcę sprawą. Oby ten monster...
<laughs> Co to było? To było dziwne.
Łyk herbat.
To było dziwne. Patrzysz? Jest przed tobą. Odwracasz się, jest przed tobą.
Po prawej! On mnie już zabił, załatwił. On mnie już załatwił.
Tak?
Już jest zbyt... Aaaa! Ja pierdzie! <laughs> So close!
Żyjecie tam?
Ja nie żyję.
Nie żyję!
Ej, znalazłem coś, znalazłem.
Ja tylko...
Ja w niego wlazłem.
Znalazłem kontenery. A kurw, jest przede mną.
Och, jak...
Idź już dalej.
Ale nic mi nie robi. Znalazłem kontenery. I znalazłem karteczkę.
Dobra, ja... Tak drogą.
Widzicie z mojej kamery?
Okej.
Czekaj, ja się spojrzę.
O, ktoś zebrał.
Ja.
Widzę. No.
Ej, jeszcze ktoś z was żyje?
Ja...
Jak nie ty, znaczy jak nie ja, to ty.
Jezus!
Ej, on na ciebie nie reaguje, nie?
No nie reaguje.
Ej, ale centralnie to było okropne.
No mi tak 120 sekund mniej więcej się pojawia.
Boże, ja nie patrzę z twojej kamery. Wiesz, co mu się dzieje wtedy?
Ale czy ktoś jeszcze poza mną żyje?
Tak, DJ.
Aha. A dobra, no to już myślałem, że już Ale mamy już 8 kartek.
Ja prawie zginąłem.
Ej, ale centralnie, bo u towarzysza on jakby patrzy się na niego, ale on mu nic nie robi. Tak jakby on w ogóle był zbugowany i był, ale nie był.
No bo jestem zbugowany.
O, masz domek.
Bo jest zbugowany.
Szukaj kartek.
Nie, bo już przy domku byliśmy.
A. Ej, może wygramy to.
<laughs> What the fuck? Jezus, spojrzałem mu prosto w oczy.
<laughs> Widziałem, to było piękne.
O Boże! Jezus, ja muszę kiedyś zacząć nagrywać z kamerką, bo to moje reakcje są boskie.
A masz kamerkę?
A Jezus Maria!
Ale on na niego nie reaguje, tak więc.
O, dobra.
O, widzisz, co chwilę mu jakieś oczy. Z lewej i z prawej.
DJ, jeszcze żyjesz?
Nie.
Nie, zginąłem, nie ma problemu.
A dobra, czyli zostałem sam, ale coś widzę w oddali. Tak mi się wydaje.
Ej, ale wygramy to tylko dzięki temu, że właśnie ty, że tak powiem...
Że masz buga.
Dobra, łyk herbatki.
Dobra, poczekajcie, ja zrobię chwilowe cięcie, nic się przez ten czas raczej nie będzie działo, tak myślę, bo ja muszę sprawdzić jedną rzecz miejscą. Jezus!
<laughs>
<laughs> Jesteście głupi.
Co? Nic nie było.
Nie, wcale, tylko cały czas ci skacze przed ekranem jakiś ten.
Nie, ja już nie widzę.
Jak nie?
Bo jest pokój, bo ja widzę tak na twojego hełmu.
Cały czas...
Aha.
Bo ja widzę twój hełm jeszcze. Nie!
Jezus.
Spoko, ja już się przyzwyczaiłem.
Ej,
Nawet lubię tego wilczka.
Nie!
o Boże.
Może zacznę się obracać wokół własnej osi, co wy na to?
Nie!
Nie, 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 nie. Dobra, wznowię na... Jezu! Ej, to jest straszne. Jak to jest...
Ej, DJ! Nie DJ.
No.
Towarzysz.
Nie!
Szukaj kartek.
Kurde, to jest fajne tak obserwować wasze spóźnione reakcje, bo ja tu go widzę, nie reaguję, po chwili słyszę, jak DJ krzyczy.
Ja pierdzielę!
<coughs> Marcin, szukaj kartek.
Ale teraz się wydrę, bo się skupiłem zbytnio. A się zaraz wydrę, mówią. Nie, zachowam spokój. SOS.
To nie jest SOS.
No nie, no wiesz, jak zaczął mrygać, to myślałem.
Pękła żarłowka.
<laughs> To jest śmieszne.
<laughs>
Ale fajna jest muzyczka.
Ja tam słyszę tylko świerszcze.
Była, był.
Nie, jeszcze jest coś.
<clears throat> O lol.
Nie, widziałem.
Jego plecy? Ej, muskularny on.
No, ja widziałem kiedyś całego. W sensie na Google.
Jezus.
Ty weź na niego spójrz.
Spoko, ale... Nie.
Jak kiedyś się pojawi tak trochę więcej przed twarzą, to się zatrzymaj i sobie poglądaj go.
Nie, ale on zaraz zniknie i z innej strony.
Kurde, naprawdę się pocę, nieprzyjemne.
No ja też. Mimo że otwarte dwa okna.
Zimnym potem.
Ej, w ogóle u mnie jest inwazja biedronek, u was też?
Nie.
Nie?
Mam zamknięte okno.
U mnie tylko ten. Jedna ćma wleciała sobie jednej nocy i usiadła na ścianie i siedzi tam od 3 dni. Chyba już nie żyje.
Na dysku, wyczerpuje się miejsce na dysku.
O, tu byliśmy.
No, to byli...
A w którą stronę poszliście?
Chyba w lewo.
Nie.
Tam po dróżce.
Nie, bo tutaj żeśmy dostali chyba zawału oboje i tak to się jakoś dziwnie skończyło.
Aha, i pobiegliśmy byle gdzie, później się gdzieś spotkaliśmy. O!
Gdzie? No, gdzie on jest?
Widziałeś go? Zniknął.
Jezus!
<laughs> LOL, lol.
Czekajcie chwilę.
Siema.
Da.
DJ, widzisz to? Widzisz to?
No głupi jesteś, czemu wyszedłeś?
Siema.
<laughs> Jezus Maria.
Ej, ja... Byłeś. Ej, to jest bez sensu!
Ej, to jest jakiś taki pieso. <laughs> Ale mam mięśnie.
Ja schowany masz dobrze.
Szukaj tych kartek.
Dobra, dobra.
Ale to nie jest sens w ogóle takiej gry, jak on ci nie może nic zrobić. Jezus Marian. Się zbyt przyjąłem.
O.
<clears throat> Tam się coś świeciło, idź tam, może być jakaś karteczka.
Gdzie?
Dobra, jak na razie póki...
Za tobą. <laughs>
Jak ci tak się nic nie dzieje, to sobie przerwę nagrywanie, bo mi się kończy miejsce w dysku. Dobra.
Gdzie się nie wyświeciło?
I wiecie...
No właśnie, o, tam gdzieś, idź. Tak jak szłeś.
Tak?
Sekundę.
No nie wiem, czy się nie zawracasz, bo się za dużo obracałeś, ale...
Nie, tam są kolumny. I ten gość.
<laughs> Czyli się odwróć i <laughs> idź tam.
Przesuń się pan.
Idź w niego. To jest chore.
Lalalalalalala.
Dobrze, za chwilę. O, kły mu było widać.
Co?
No bo tak centralnie miałeś kamerę na jego pysk i tam były kły.
Mhm. Fajnie.
No jak tak się ogląda, to jest śmieszne.
Kurde, ale jak się tak gra zbugowała, to już nie jest tak fajnie.
No to kończymy. Chyba nie ma sensu.
Tak myślisz?
Widzisz, że on ci cały czas wyskakuje i...
Dobra, to może skończymy jakimś spektakularnym spojrzeniem na jego twarz.
Okej.
Dobra.
Dziękujemy.
Wszyscy są?
Dobra.
DJ jesteś?
Dobra, już jestem. Czekajcie, czekajcie.
No, spójrzcie na niego, spójrzcie na niego.
Dobra, dobra, już możemy kończyć.
Bardzo spektakularne.
A więc...
Papa!
Siema!
No, to cześć.
<laughs> Siema, cześć.
Po lewej, bo teraz się zawróciłeś.
<clears throat> Jesteśmy z powrotem.
Siema.
Prawo teraz. No.
Szukaj Kartki.
Jak pójdziesz, ja pierdzielę! Robisz to specjalnie, ale teraz się u mnie laguje, strasznie.
Szukaj DJ kartki, szukaj, szukaj.
Nie, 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 bardziej w prawo. On to jest tak na środku tego cmentarza. Robię to specjalnie.
Ale ja nic nie robię.
Ale no za tobą, no gdzie ty się kierujesz, bo ten cmentarz jeszcze... Jest.
Szukaj, Marcin, po prostu.
Jest!
Jest!
Jest kartka,
Jest!
Jest!
ostatnia kartka.
No, uwaga!
Panie i panowie, ostatnia kartka w Survivers.
Jest zakończenie Survivor! Cio!
Mięso, mięso, mięso.
Mit, mit, mit. Tadam. Aha, pozdro. I można kliknąć exit po prostu. O żal. Koniec.
No. Wow.
No.
Fajnie.
To <laughs> przeszliśmy grę.
Juhu! Wyłączyło mi! God damn it!
Wyszliśmy. Znaczy mnie nie wywaliło, jestem w menu głównym, tak więc
Grę i to prawdopodobnie...
Chyba się można pożegnać.
mogę się pożegnać, tak, zdecydowanie. No,
W ogóle zauważyłem, że najbardziej dramatyczne.
zakończenie jest słabe.
Ach, ale to taka fajna gra, jak się raz zagra. O!
Świetna gra. Polecamy, zdecydowanie.
Tak.
Można ją gdzieś tam sobie za darmo znaleźć. Oczywiście Survivers przez 2 razy V. No i do widzenia.
Yeah!
Tak. A, bo to jeszcze nagrywacie.
Bye bye. Tak, no papa, pożegnajcie się.
A.
Pa!
Pa.